Cześć! Dzisiaj przygotuję pyszną sałatkę ze szpinakiem. Będę potrzebowała pół puszki kukurydzy, około dziesięciu pieczarek, sporej garści e, liści szpinaku, piersi e, kurczaka ugotowanej, pół cebuli, jedną paprykę, dwie spore łyżki sezamu oraz sos. Sos vinaigrette, a więc połączenie trzech łyżek oliwy z oliwek z jedną łyżką octu balsamicznego oraz łyżeczką miodu. No i doprawione oczywiście solą i pieprzem. Rozpoczynamy od e, umycia oczywiście pieczarek i papryki oraz pokrojenia pieczarek w plasterki, a paprykę kroimy w kosteczkę. Na patelni rozgrzewam łyżkę oleju i wrzucam pokrojone w pół plasterki pieczarki oraz paprykę w kosteczkę pokrojoną. No i teraz to wszystko lekko podsmażę. Pieczarki za chwilę puszczą sok, także wszystko będzie się ładnie dusiło. Drugą patelnię rozgrzewam i wsypuję na nią sezam, który podprażę. Złote ziarenka przesypuję do miseczki. Teraz mogę zająć się już kurczakiem. Kurczaka pokroiłam w kosteczkę i właściwie w tej formie mogłabym go wrzucić już na patelnię, ale dodam łyżeczkę curry. Po prostu wymieszam całego kurczaka, tak aby przyprawa pokryła każdy kawałek. Będzie on miał nieco lepszy smak. Teraz wrzucam go na tą samą patelnię, na której prażyłam ziarna sezamu. Przysmażę go na złoto. Kurczak jest już gotowy. Mogę wyłączyć gaz. Na początek do miski wrzucamy liście szpinaku. Ja z tych listków obcięłam łodyżki i każdy listek jeszcze dodatkowo porwę, tak żeby było potem łatwiej je jeść. A więc mamy już liście szpinaku. Teraz dodaję kurczaka Podduszoną paprykę z pieczarkami. Pieczarki z papryką dusiłam tak długo, aż odparował się cały sos, a pieczarki i papryka są mięciutkie. Kukurydza. No i jeszcze odrobina cebuli pociętej w piórka. Gotowe? Wszystko wymieszam. Teraz czas na sos. Polewam ostrożnie. Ostatni raz zamieszam. Gotowe. Jak widzicie, sałatka wygląda pięknie, kolorowo. No i teraz już jak wisienka na torcie, na sam koniec posypuję prażonymi ziarnami sezamu. Gotowe, moi drodzy. Przepyszna sałatka ze świeżym szpinakiem, duszonymi pieczarkami, papryką, kurczakiem, cebulką i kukurydzą gotowa. Przepięknie będzie prezentowała się na stole, no i z pewnością jest bardzo zdrowa i niskokaloryczna. Zapraszam Was na mój blog anka gotuje kropka p l. No i oczywiście będzie mi miło, jeżeli zasubskrybujecie mój kanał na YouTube. Pozdrawiam i życzę smacznego.